Idziemy niemarkowym syfem w bibliotece w Münster. Niemarkowy syf, ponieważ no sami zobaczcie, no. No dobrze jedzie, ale typowa winda niemarkowa. Będzie lift tour. Cześć. Będzie, jest więcej wind. Chyba z trzech albo dwóch. Ale chyba z trzech. Dobra, przejdziemy sobie do... Nie, czekaj, musimy jeszcze zjechać na zero. No typowa winda niemarkowa, no patrzcie na panel. Przyciski takie sobie. A nie jeździ aż tak źle. Dobra. Idziemy dalej. Jeszcze jedna albo dwie windy będą. Dobra, przejdziemy sobie do następnej windy. Tutaj już mamy stare, starą windę Tepper Aufzüge z bardzo małym lustrem. Idziemy na minus jeden. Już się obawiałem, że tą windę będą zmodernizować, bo tutaj był remont niedawno temu. To jest chyba najlepsza winda w tym budynku. Jest w ogóle inna część już tej biblioteki. Mówię, bardzo małe lustro. Ta winda już jedzie do drugiego piętra. A to jest jedna z najlepszych wind tutaj, jeśli chodzi o zasuwanych. Fajne ma guziki. Typowe, stare niemieckie. Mi się podobają te przyciski. No, wiele lepsze niż ta, ten niemark, co był wcześniej.
Wcześniej w ogóle nie wiedziałem, gdzie te windy są. Byłem tutaj co prawda już w lipcu, ale wtedy byłem na wycieczce szkolnej i <laughs> było za mało czasu. Wracamy sobie na pierwsze. Bo tam było przejście do tej części budynku. Naprawdę bardzo fajna winda. Wiele lepsza niż ten Niemark. Ja nie wiedziałem, gdzie ona jest w ogóle. Bo jest tu chyba jeszcze jedna winda. Zobaczę. Udało się kolejną windę znaleźć. Idziemy. Też stara winda Tepper Aufzüge. Tylko już za, tylko już za w jakiejś tam klatce schodowej. Zajebiście. Kolejna stara winda w tym budynku. Jest jeszcze jedna może, ale nie wiem, czy tam wejdę. Może jest tylko dla personelu. Było warto sprawdzić, naprawdę. To była kolejna stara winda w tym budynku. I sobie jeszcze raz idziemy, bo ta winda jest zajebista. No trochę wibruje, ale może tam wibrować, bo to jest... Ta winda ma... Um, czekajcie. dwadzieścia osiem lat. Chyba. Tak. Ale bardzo fajna winda, mi się podoba. Fajna kabina ma. Taką fajną kabinę ma. Takie ma oświetlenie. Także to jest chyba tylko jedna nówka. Zobaczymy jeszcze tamtą ostatnią windę. A, tutaj wszedłem.